Spójrz na tę wysoką wieżę. Mieszka tu Marcy, mroczny kucyk. O, co to? Gwiazda przeleciała przez chmury? Muszę się przyjrzeć. Czy to możliwe? Mała dziewczynka była na księżycu. Co za świetna fryzura. Wystarczy wykałaczek. Dodaj uszka. Dodaj kamień górski. Ciemny jednorożec Vivi wygląda idealnie. Co robiłaś na księżycu, kochanie? Jestem stworzeniem nocy. Wow, bądźmy przyjaciółmi. Wskocz mi na plecy. Marcy pokazała dziecku wieżę. Vivien zobaczyła przez okno jednorożce. Ja i wy mamy rogi, ale nie jesteśmy do siebie podobni. Gdzie mieszkają stworzenia takie jak ja? Nie widzieliśmy nikogo takiego jak ty. Cieszę się, że cię poznałam, ale muszę już iść. Czekają na mnie przygody. Vivien poszła do lasu. Latający dywan jest zaczarowany. Zmniejsz element. O, czy to też jest magiczne? Kilka szwów i śpiwór jest gotowy. Weź pompony. Dodaj wstążkę. Tylko w takim śpiworze dziecko będzie miało słodkie sny. Jak się tu dostałaś? Szukam przyjaciół. Wyglądasz jak człowiek, ale masz róg. Wiem, gdzie jest miasto ludzi. Zabiorę cię tam. I wyruszyli w podróż. Dzięki za pomoc. Dalej pójdę sama. Pa, pa! Vivien zobaczyła domek na drzewie. Spędzę tu noc. Weszła do śpiwora i zasnęła. Dzień dobry. Pora ruszać. Nareszcie to miasto. Vivien trochę dorosła. Przymierz czarny kombinezon. Uzupełnij całość koronkową spódnicą.
I opaską. Dziecko wygląda jak prawdziwy mroczny jednorożec. Czuję się zainspirowana. Mam dość malowania. Muszę tu posprzątać. Cały dzień spędziłam bez magicznego rogu. Gdzie on jest? Będę musiała zatańczyć z tamburynem, by go znaleźć. Moja magia podziałała. Teraz zatańczę mój taniec zwycięstwa. Wytnij koło ze styropianu. Zrób wgłębienie. Pomaluj kawałek na ciemny kolor. Potrzebujemy również brokatu. Fioletowy jednorożec ozdobi boki. Dodaj błyszczące światełka. Dzieci będą się świetnie bawić. Vivien i jej koleżanki poszły na plac zabaw. Co powinnyśmy zrobić? Pobawmy się na huśtawkach. O, to mój kotek. A to mój piesek. Mają takie słodkie zwierzaki. Też muszę coś wymyślić.
Aha!
To magiczne koło do pływania w kształcie jednorożca. Jest piękny. Vivien, przedstawisz nas? Oczywiście. To jest Stefi, mój jednorożec.
Oh.
Chodź, mała. Ona dorasta. Zróbmy nowy strój. Uwielbiamy ten styl. Pasek z kryształami górskimi będzie pasował. Skręć błyszczące przewody, by zrobić opaskę. Błyszczące uszy i cyrkonie. Vivien wygląda nieskazitelnie. Dziewczyna przyszła do wesołego miasteczka. O, wata cukrowa. Chcesz trochę? Najpierw przetestuję swoją siłę. Jesteś taka silna. Weź nagrodę. Pegas jest słodki. Muszę wygrać jeszcze więcej zabawek. A, to nie działa. Przepraszamy, maszyna jest zepsuta? Będę musiała użyć trochę magii. Magia? Weź, to dla ciebie. Dzięki, skarbie. Weź watę cukrową. W końcu wszyscy byli szczęśliwi. Przyniosłem karton.
Na kawałku wylądował motyl. Użyj fioletowych piór do dekoracji. Uzupełnij skrzydła łącznikami. Wszędzie są kryształy górskie. Ale piękny dodatek. Słynny fotograf zaprosił jednorożca na sesję zdjęciową. Gotowa, skarbie? Oczywiście, świetnie pozuje. Czy przymierzysz te skrzydła? To naprawdę ci odpowiada. Strój będzie idealny. Co za wspaniała sesja! Dzięki. Pora, bym wróciła do domu. Ten patyk się przyda. Połącz końcówkę i długopis. Błyszczący kij jest magiczny. Co się stało, skarbie? Powiedz mi wszystko. Zakochałem się w pięknej klaczy, ale ona nie zwraca na mnie uwagi. Jestem tylko zwykłym starym osłem. Możemy to naprawić. Mówisz poważnie? To ma być lepsze? Wow, dziękuję. Życzę powodzenia. Są świetną parą, nie sądzisz? Vivien już dorosła. Dokończ strój, dodając długi welon. Co sądzisz? Zrób piękną opaskę na włosy. Ma też srebrny róg. Ale to jest piękne. Beauty Lou to najlepszy salon w mieście. O, ktoś dzwoni. Cześć, jak mogę ci pomóc? Cześć, chcę nowy wygląd. Zadzwoniłaś we właściwe miejsce. Czekamy na ciebie w naszym salonie. Który styl wolisz? Chcę wyglądać tak pięknie, żeby wszyscy zamarli, gdy mnie zobaczą. Wybiorę najmodniejszy wygląd. Chodźmy do stojaka. Vivien poszła się przebrać. To tak, jakbym była księżniczką. Nie jest zbyt nowoczesny. Szukajmy dalej. Drugi styl jest zbyt ciemny. A ty jesteś zbyt jasna. To nie pasuje. Tak, właśnie tego potrzebuję. Bez wątpienia. Jest to tego warte.
Pomaluj plastikowy pierścień na czarno. Zróbmy łapacz snów. Zrobiliśmy frędzle. Potrzebujemy figurki jednorożca. Teraz dodajmy pióra. Łapacz snów ochroni cię przed złymi snami. Co za pracowity dzień! Wrzuciłam selfie z nowym wyglądem na Laligrama. Widzowie są zadowoleni. Pora spać. Vivien poszła do swojego pięknego łóżka, ale nie mogła się zrelaksować. Ach, nie mogę zasnąć. Potrzebuję łapacza snów. Tak, chroń mnie. Gdy tylko Vivien się położyła, natychmiast zasnęła. Weź plastikową kulę. Syntetyczne wypełnienie pokryło elementy. Dodaj światła LED. Zwisają z nich koraliki na żyłce. Co za niezwykłe zjawisko naturalne. Cześć, kumpelko. Jak się masz? Świetnie, pogoda też jest dobra. Gdy nagle zrobiło się ciemno. Wredna chmura postanowiła drażnić dziewczyny. Hej, odejdź, zmoczysz moją sukienkę. Moja fryzura jest zniszczona. Wiem, co zrobić. Bądźmy dla niej miłe. Zobacz, co mam. Leć bliżej. Teraz jest tak szczęśliwa, że świeci, a przyjaciółki mogą bawić się dalej.